Cześć Wam, witam Was w moim warsztacie, witam Was w kolejnym vlogu warsztatowym. Dzisiaj dwa tematy na szybciutko. Jestem w trakcie pewnego projektu, przygotowuję sobie materiał, także jest okazja porozmawiać troszeczkę na temat mojej maszyny do obróbki drewna, co tutaj wymodziłem. Jest to samoróbka, dwie maszyny w jednym, za chwilę o tym porozmawiamy, ale drugi temat, przy okazji zrobimy podsumowanie i moja opinia o strugarko grubościówce firmy Parkside, którą zakupiłem chyba ponad rok temu, także troszeczkę przerobiła, powiem Wam, czy warto było, czy się nadaje do czegokolwiek i jakie są z nią problemy, bo są. Także zapraszam. I dobrze, tutaj jest wspomniana maszyna, dwie maszyny, jak widzicie, jest stół obrotowy. Rok temu jak zakupiłem tą strugarkę grubościówkę tego Parkside'a, zrobiłem taki spontaniczny film o niej, moje pierwsze wrażenia, unboxing i tak dalej, i tak dalej. Zresztą film cieszył się bardzo dobrym powodzeniem, cieszy się do dzisiaj, za co Wam dziękuję. Poznałem. Przybyło mi wiele subskrybentów dzięki temu filmowi, wiadomo, Parkside, słowo magiczne dla algorytmów YouTube'a. Po roku wracam do tematu, może znowu przyjdą nowi subskrybenci, których interesuje majsterkowanie, interesują takie tematy. Jeżeli takim jesteś, cieszę się, że trafiłeś. Zobacz inne filmy, zobacz, o czym jest ten kanał. Jeżeli Ci się spodoba tematyka, to zapraszam. Ale wracamy do tematu. Jest grubościówka, była zakupiona, pierwsze wrażenia nie były najlepsze, co było widać na filmie, była uszkodzona, było prostowanie blatów, były powyginane elementy, było prostowanie też tej osłony i tam jeszcze różne inne przygody. Sama grubościówka była bardzo, jest bardzo wiotka, po prostu delikatna, wygina się praktycznie w rękach. Moja modyfikacja pierwsza, jaką zrobiłem, to tutaj przejdźmy z tej strony, to była ta przykładnica. Ta przykładnica, bardzo prosta przykładnica z kawałka u mnie blatu bukowego, montowana na dwa ściski stolarskie. Świetna sprawa, bo ona przede wszystkim pozwala nam przesuwać. Ja za chwilę to odkręcę, bo tu jest ta jeszcze nakładka na tą przykładnicę, abym mógł naprawdę duże elementy obrabiać, ale skupmy się tutaj na tej mniejszej części przymocowanej tymi ściskami. Ona ma to do siebie, że przy okazji nam już usztywnia blaty, bo mamy złapany ścisk tutaj na oblat i tutaj oblat. Na filmie jest to szczegółowo pokazane, jak jest zrobiona, wiadomo, tutaj musi być ona wyższa, tutaj niższa, czy tam na odwrót. Generalnie chodzi o to, że podstawową rzeczą, którą ja radzę zrobić, to ustawić stały zbiór 1 mm, to jest maksimum dla tej maszyny. 1 mm, możemy sobie to nawet tu skontrować, żeby już nie było możliwości regulacji. To jest również pokazane na filmie z tą przykładnicą. Zobaczcie sobie to, to Wam naprawdę pomoże nie zajechać tej maszyny tak szybko jak ja. Nie no, żartuję, jeszcze działa. Także to było pierwsze. Drugą modyfikacją, na którą wpadłem, bo na tym mi też zależało, to były te przedłużenia blatów. I ja kombinowałem coś, wiecie, z jakimś taką zabudową, z nogami, coś takiego. I później wpadłem na świetny pomysł, właśnie tu jest takie łoże, za chwilę ja to będę demontował, bo potrzebuję już grubościówkę. Także zdemontuję to wszystko na waszych oczach, za chwilę zobaczycie, jak to jest zrobione, jeżeli żeście nie oglądali tego filmu. Tu jest takie łoże ze sklejki, które wkładamy pod spód na grubościówkę. Grubościówką dźwigamy je do góry i ono jest zamocowane. Dokręcamy blaty, tu są takie piny, regulujemy to wszystko pięknie, ładnie, jakąś tam poziomicą, czy ja to robię od szyny po prostu. Czekajcie, przyniosę jedną szynę. Ja to robię za pomocą szyny, po prostu przykładam szynę do jednego blatu, wiadomo. I tu musi być idealnie to wypoziomowane, tak samo podawczy blat. Tutaj troszeczkę czasu poświęcimy, 10, 15, 20 minut, zrobimy to elegancko i mamy spokój. Także to fajnie. Tutaj ważne jest, żeby były podpórki, żeby tu nam nic nie pracowało, bo wiadomo, całym sukcesem tego, że to w ogóle działa i potrafi obrabiać taki materiał, tak jak potrafi, tak potrafi, za chwilę dojdziemy też do tego, jak to potrafi, to jest sztywność tej maszyny. Raz to jest ta przykładnica, druga część to jest te łoże pod spodem, ono znowu nam unieruchamia te blaty. I tutaj te podpórki oczywiście robią robotę bardzo, bo tutaj byśmy mogli teraz już usiąść, gdyby tego nie było, no to wiadomo, że to wszystko będzie pracowało, a to się przekłada na wyniki pracy. Ja zobaczcie, tutaj z tej strony mam już naprawdę sporo materiału zrobionego. To robiłem przez ostatnie tam 2 dni. Oczywiście to nie było, to było po kilka godzin, no ile mogłem tu być, to byłem. Jesion był z takich dech rozcinany na pile. To są naprawdę 6-centymetrowe ogromne dechy. Ja go rozcinam w tą stronę, bo takie grube mi nie są potrzebne. I no jest tego strugania mnóstwo, jest bardzo krzywy, bo on jest już tak troszeczkę, wiadomo, w tą stronę To jest materiał pod planer, no, ja to tak rozcinałem, wtedy też jeszcze nie wiedziałem, co będę z niego robił, dlatego muszę go teraz w tą stronę rozcinać. Jest trochę tego strugania. Przejdziemy do wyniku strugania. Ja teraz rozbiorę te urządzenie, pokażę Wam już samą grubościówkę, zdejmę te przedłużenia blatów, pokażę Wam jeszcze raz tą przykładnicę, bo myślę, że jeżeli chcecie na tym pracować, no to warto przynajmniej wiedzieć o tych modyfikacjach, a później Wam powiem plusy i minusy tego urządzenia, no i co się na dzień dzisiejszy z nim dzieje, jak sobie poradził z tą pracą przez rok.
Jeszcze jedna rzecz, zanim to porozkręcam, o której nie wspomniałem. Tutaj możemy sobie naprawdę wszystko w bardzo prosty sposób wyregulować. Idealny kąt prosty. Tutaj widzicie, z tej strony są podkładane papiery ścierne. Naprawdę proste, ale skuteczne. To wszystko działa. Regulujemy sobie co do joty. Normalnie była ustawiona ta przykładnica na tych papierach. Ta sklejka widocznie w tamtym garażu. Ją przywiozłem wczoraj. Troszeczkę musiała się pokrzywić, także musiałem tutaj to skorygować. I tutaj na całej długości mam idealny kąt prosty. Także proste, ale skuteczne. Dobra, rozkręcamy, patrzcie, jak to jest zbudowane. I dobrze. Teraz zobaczcie, tak to wygląda. To łoże jest włożone pod grubościówkę. Idę po rączkę, po korbkę. Teraz zobaczcie. Gdy ją opuszczę, tutaj mam dwa takie, żeby się to wsparło na tych blatach. I po prostu wyciągam. To jest takie łoże. Ono nawet tutaj ma odbiór urobku. Normalnie tu podłączam sobie wąż. I powiem Wam, że dobrze to działa. 80% tutaj mam taką sztukę, bo z tej strony jeszcze musiałem zasłonić. I naprawdę fajnie, dużo tego odchodziło. Z tym nie było problemu. Wiadomo, że nie 100%, ale działało to naprawdę dobrze. Tam przez jakiś czas nie podłączyłem, to się pozatykało, musiałem tam... Nieważne. Słuchajcie, tak to wygląda, zobaczcie. Tu jest ta przykładnica, o której mówiłem. Jeżeli masz albo zamierzasz kupić tą grubościówkę, powiem Wam za chwilę, do czego ona się nadaje, tylko i wyłącznie. Jeżeli masz albo zamierzasz, to to według mnie jest obowiązek zrobić. Przykładnica, która jest w zestawie, jest do śmieci, to nie nadaje się do żadnego użytku. Jakieś tam, wiadomo, delikatne rzeczy, gdzie nie dociskasz bardzo, okej, może się uda zrobić, nie? Ale to jest proste w wykonaniu. Pokazuję to na filmie. Nawet nie trzeba robić tego na strugarce, można po prostu podłożyć tutaj 1 mm pasek czegoś tam, okleiny jakiejkolwiek. Zobaczcie film, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Możecie to zrobić po swojemu, można papier podłożyć, cokolwiek. Generalnie wiadomo, jeżeli tu jest blat opuszczony, to ona tu musi być, ona musi być z tej strony szersza o milimetr niż z tej strony, tak aby nam nie krzywiło blatu. Jeżeli będzie tak to zrobione, tu będzie ten schodek milimetr, tu będzie idealnie. Blaty są już w tym momencie usztywnione, już tak nie będą latać i już to będzie o wiele lepsza praca. Dobra, tak to wygląda. Ja teraz sobie W sumie za chwilę rozkręcę całość, obrócę już do kolejnej pracy, do tego projektu, ale z Wami miałem rozmawiać na temat grubościówki. Później Wam pokażę jeszcze ten mój stół obrotowy, zresztą widzieliście go na filmach. To przecież wyszło przez przypadek, może nie przypadek, tylko samo przez się, że te dwa projekty się połączyły, czyli te przedłużenie blatów zrobione rok temu z tym stołem obrotowym i wyszło co wyszło. Ja wiem, że to wygląda dla niektórych zabawnie, dla niektórych nie. No nie każdy lubi takie majsterkowanie, a niektórzy właśnie takie coś lubią. Dla jednego to będzie ogrom pracy niepotrzebnej, bo można iść kupić H3 i gra gitara, czy tam jakąś inną profesjonalną maszynę, albo półprofesjonalną. Ja podchodzę do tego trochę inaczej. Mnie takie rzeczy sprawiają przyjemność zwyczajnie. Po prostu takiego projektu nikt mi nie wyśle linka, myślę, że nie wyśle linka z takim przedłużeniem blatów, który był zrobiony film ponad rok temu, bo myślę, że nie ma tego na YouTubie, że ja to po prostu wymyśliłem i to działa. To działa. Nie pokazałem Wam w tym łożu bardzo ważnej rzeczy, zapomniałem, także na chwilę je tutaj z powrotem. Te cztery imbusy, te śruby, to są właśnie piny regulujące te blaty. Wkręcając je bądź wykręcając, ja sobie je poziomuję w tej osi i w tej osi idealnie do blatów na tym urządzeniu. Także to jest zrobione bardzo fajnie, bardzo fajnie to działa. Mówię, przy chwili cierpliwości możemy sobie te blaty wyregulować idealnie. Jedynie co mogłem zrobić inaczej, to mogłem po prostu tutaj wywiercić otwory, żeby przez imbus sobie, przez blat już go dźwigać, tu go popuścić. No ja muszę ściągać i zakładać. No, teraz zrobiłbym to inaczej, ale już nie chcę mi się tego modyfikować. Dobra, odkładam to wszystko i przechodzimy do meritum, czyli do mojej opinii o tej strugarce grubościówce po roku użytkowania. Czy warto i do czego się nadaje. Jedno trzeba przyznać, nie miało mnie łatwo, ale też nie chodziło o to, żeby ją jakoś tam oszczędzać bardzo. Ona u mnie miała pełnić funkcję strugarki. Grubościówką jest, jak wiecie, DeWalt DW733. Ona na stałe chodziła tylko tutaj, na górnych blatach pracowała. Nie miała łatwo, bo przede wszystkim strugała jesion. Ten jesion z, tak jak pokazywałem, z takiego materiału. Także naprawdę twardy materiał. Strugała również troszeczkę dębiny tutaj. Ja sobie zwożę jak mogę jakieś tam stare blaty, nie blaty, odzyskuję tą dębinę, także też troszeczkę takiej dębiny strugała. Robiłem tam jakieś deski, nie deski. Z dębiną jej szło o wiele lepiej niż z jesionem. Miękkie drewno, jakaś sosna, nie sosna, świerki. Bez problemu daje radę.
Ale słuchajcie, z nią jest taki problem, że łatwo zajechać to urządzenie. Naprawdę, powiem Wam szczerze, że ta strugarka po tej robocie, myślę, że jakbym bardzo chciał, to w jeden dzień ją po prostu zajeżdżam i jest po maszynie, bez problemu. Mówię teraz poważnie. Szybko się grzeje, przy jakiejś takiej twardszej pracy szybko się grzeje, trzeba robić przerwy, to długie przerwy. Ona po prostu nie daje rady. Ta cała konstrukcja jest wszystko w porządku, do takiej amatorszczyzny jak najbardziej uprzemy się i zrobimy. Będziemy strugać lamele takie i dłuższe, i dwa razy dłuższe i to wszystko się uda. Mamy ten bazowy kąt wyprowadzony i teraz zobaczcie, jesion nawet przy takim hobbystycznym urządzeniu, zobaczcie, jakie są efekty strugania. To wygląda naprawdę dobrze, tylko wygląda dobrze, gdy mamy usłojenie równe wzdłuż, wtedy materiał jest łatwiejszy do obróbki, jak ktoś wie, a jesion jest bardzo nieregularnym materiałem. Jeżeli mamy już taką lamelę, ta część jest strugana, no to tutaj wygląda to o wiele gorzej. Są wyrwania, ta powierzchnia nie jest idealna. Tutaj prędkość strugania też ma różnicę. Znalazłbym tutaj lamelę z trudną powierzchnią. Zobaczcie na przykład tutaj, gdzie naprawdę się przyłożyłem, prędkość była bardzo mała. I tutaj wyrwań nie ma jako tako. Tutaj dalej już się pojawiają, tutaj znowu nie ma. Ja oczywiście mi zależy tutaj przede wszystkim na kącie. Ja po prostu tą powierzchnię poprawię na DeWalcie, jak już będę miał wyprowadzoną drugą krawędź, wrócę do tej i będę to próbował usunąć. Naddatek grubości mam, bo mam tutaj 24 mm, a docelowo będzie 20, podejrzewam 20 mm na przykład. Także da się to zrobić. Także taki regularny materiał, zobaczcie. Takie usłojenie wychodzi po prostu pięknie, naprawdę, ja byłem w szoku. I słuchajcie, te noże już jedno biurko zrobiły. To jest drugi taki duży projekt pod naprawdę dużo strugania, także te noże się trzymają. Ja czasami mam wrażenie, że lepiej się trzymają niż w tamtym przepachu, bo w tym przepachu już mam trzeci komplet noży. Fakt faktem, że tam przewoziłem cuda, o tym też robiłem film, mówiłem, miałem materiał killera, że nie wiem, co to był za materiał, bardzo gęsty, w ogóle tak nieprzyjemny zapach wydawał z siebie, tłusty, ale to nie był żaden, to był materiał po meblu, także to nie był, że coś było mokre czy nie mokre, czy takie, jakiś egzotyk taki naprawdę. No i on potrafiła jedna deska noże, nowe noże załatwić, nie? Także wracając, co ja Wam radzę i jakie są moje wnioski? Maszyna, Parkside grubościówka, tylko i wyłącznie do zabawy w drewnie. Takie projekty ją wykończą. Ta maszyna już jest na wykończeniu. Mówię szczerze. Podejrzewam, że jakbym ją docisnął jeszcze troszkę z takim materiałem, to ten silnik klęka, on już zaczyna szwankować, zaczyna wydawać inne głosy, ja wtedy muszę przerywać pracę, czekać, aż ostygnie i tak dalej, i tak dalej.
Ale jeżeli podejdziemy do tego normalnie, chcesz nauczyć się robić jakieś pierwsze małe klejonki, deski, jakiś tam blacik sosnowy, świerkowy, nie wiem, coś z jakiegoś łatwiej, nawet tam dębowy, ale blacik mały raz na jakiś czas. To tak, jak najbardziej tak, nauczysz się, popróbujesz sobie, pooglądasz kilka filmów, jak to się robi, z czym to się je, dla zabawy, dla fanu, dla swojej, wiesz, jakiejś takiej przyjemności. To tak, ona struga po prostu, da się wyprowadzić kąt, da się robić duże klejonki. Zobaczcie, budowa biurka, tamte pierwsze biurko dla pierwszej córki jest gotowe, stoi do dziś, klejonka 18 mm, wszystko wyszło pięknie, ładnie. Okej, ja rozumiem, że tu jest problem jeszcze z grubościówką, właśnie, do tego też wrócimy, bo ja na początku tam troszeczkę używałem tej grubościówki, teraz wiadomo, że wykańczam to na DeWalcie, ale ta grubościówka jest do ogarnięcia, ona jest do ogarnięcia, obiecałem Wam ten film i zrobimy tak, jak poprawić tą grubościówkę w bardzo prosty sposób. Ja o tym po prostu zapominam, bo jej nie używam. Obiecałem Wam taki film, gdzie mam pomysł, jak ją poprawić w prosty sposób, tak żeby nie robiła podcięć, czyli żeby nie występował tak zwany snape. I zrobimy tak, jeżeli to Was nadal interesuje, to zostawcie łapkę pod filmem, będzie 200 łapek, to ja wracam do tematu, robię film, cyk, cyk. I tutaj jeszcze przy okazji, żebym tylko nie zapomniał, chciałem powiedzieć, że to jest pierwsza wersja, teraz wyszła druga wersja i o drugiej wersji tej grubościówki tam nieco poprawionej, przede wszystkim poprawionej do transportu, zrobił film o niej nasz kolega z kanału Paweł, kolega z kanału Tanie Majsterkowanie. Tam się on troszeczkę o niej pokazuje ją, przede wszystkim próbuje i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam tak również Was do niego na kanał. On również ma jakieś pomysły co do modyfikacji. Będziemy czekać na jego filmy. Też wspominał o grubościówce. Także chcecie moją wersję, zostawiajcie łapki w górę. Zrobimy taki film dla Was. Mi to nie jest potrzebne, ale mam pomysł nawet. Już pokazywałem, że już wycinałem na laserze takie pierdółki do tego pomysłu. Oczywiście tam nie trzeba mieć lasera, żeby była jasność. Także będzie taki film, jakby co obiecuję. Wracając do tematu, urządzenie działa, tylko właśnie, jeżeli jesteś takim na początku drogi pracy z drewnem i sobie myślisz, że na razie sobie kupię Parkside'a, jakieś tam proste klejonki, na razie stoły, stoliki będę małe robił na Parkside, później jak mi to będzie szło albo się spodoba, to sobie kupię maszynę tam profesjonalną Hammera, czyli tam innego Wood-Mizera. To nie tędy droga, bo przy takiej robocie na dwóch projektach i maszyny nie ma. Jest koniec, po prostu ona już nie będzie miała siły albo będzie się grzała w ciągu 4 lameli.
Tak to niestety wygląda i taka jest prawda. To jest maszyna stricte zrobiona do majsterkowania, do hobbystycznej pracy i to jest koniec. Nie ma czegoś takiego. Dla mnie to już jest chyba ostatni projekt na tej maszynie odnośnie jesionu, no bo myślę, że ona już nie przeżyje kolejnego projektu. Jaki miałem plan, ten stół obrotowy, ja mam szepacha, jak wiecie, ale szepach wychodzi za wysoko. Dlatego tutaj wylądował Parkside, nie tylko dlatego, żeby was przyciągnąć słowem Parkside, chociaż to też, bo jak wspominałem, to działa i ja tego nie ukrywam. Ale plan jest taki, że po prostu zamienię to na jakiś mocny strug, bo tutaj przede wszystkim jest problemem moc. Profesjonalne narzędzia są tak konstruowane, żeby przy maksymalnym obciążeniu pracy moc silnika nam zostawiała ten taki nadatek bezpieczny, po prostu żeby tej mocy nie brakowało. My tutaj robimy wręcz przeciwnie, non-stop obciążamy ją na maksa, a jeszcze bardziej niż na maksa. Ona po prostu nie ma prawa długo pracować, długo żyć, bo za ciężko pracuje. Ten silniczek jest słaby, on ma 1000 chyba 250 watów, czy jakoś tak, no to jest śmiech na sali, to nie ma o czym gadać. W tym szepachu jest 1000 chyba 500 watów, także tam też do jakichś takich grubszych projektów w twardym drewnie. Ja rozumiem, że robiliście, nie jeden z Was zrobił stół dębowy na szepachu i na innych być może maszynach. Okej, wszystko fajnie, tylko powtarzam, dla hobby. Jeżeli ktoś chce robić na razie stoły na takim, a później jak się dorobię, to sobie kupię większy, to szkoda pieniędzy, bo to nie zarobi na siebie. Zrobisz jeden stolik, dwa stoliki, trzy i ona się po prostu spali. Koniec. Także jeżeli chcesz na tym majsterkować, uczyć się pierwszych klejonek, tak i nic więcej. Dobra, ja myślę, że to by było na tyle. Znacie moją opinię. Zobaczcie inne filmy odnośnie tej grubościówki, odnośnie tego projektu. Teraz lada dzień będzie film z tego projektu. Będę robił, teraz już odwrócę to, będę pracował na grubościówce, która jest pod spodem. Później klejenie, znowu struganie na grubościówce. Później będziemy już formatować to zagłębiarką, szyną, korpus. I tak powstanie biurko. Ciekawostką jest taka, że jest plan, żeby nóg nie kupować stalowych, tylko tutaj mamy przestrugany również jesion z tego samego materiału, ale grubszy i z tego będziemy robić nogi. Pierwsze takie nogi do biureczka. Zobaczycie, jaki mam pomysł i jak to wyjdzie. Dobra, bo ten film będzie na bank długi, ale ostatnio kilku z Was narzekało, że filmy są za krótkie, tak więc proszę, jeżeli wytrzymałeś od początku do końca, szczerze wytrzymałeś, to pisz komentarz od dechy do dechy. Wiecie, jak to działa. Jeżeli chcecie, żeby ten kanał się rozwijał, podoba Wam się to, co robię, to treść tego kanału, no to like, jakiś komentarz, to zawsze algorytmy YouTube'a pozycjonują wyżej taki film, a dla mnie to jest jakiś tam sygnał, że warto i tyle. Będziemy kończyć, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem.
Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam Was na kolejne moje filmy o projektach, o narzędziach. Tyle na dzisiaj. Dzięki Wam bardzo. Majsterkujcie, rozwijajcie się. Trzeba mieć jakieś hobby. Ja Was zapraszam na kolejne filmy. Cześć, do następnego.